Dzień dobry, witam wszystkich na sesji wtorkowej. 19 dzień lipca dzisiaj mamy, zapraszam na poranny przegląd techniczny. Startujemy sobie od wykresu euro USD, czyli główna para walutowa. Tutaj pomiar swingu spadkowego, który nam wystartował pod koniec czerwca, to są ostatnie sesje, 27-28 czerwiec i spadki, które wyhamowały nieco ponad barierą parytetu 0,9950 i ubiegły tydzień, to jest bodajże sesja czwartkowa, dokładnie tak, to jest 14 i sesja czwartkowa, godziny popołudniowe. Od tego pułapu większe odreagowanie w końcu się pojawia na wykresie euro USD. Mieliśmy wczoraj wskazywany, czy wczoraj wskazywałem też jako ten pierwszy poziom docelowy kurs związany ze współczynnikiem 38,2 właśnie z tej szerokiej fali spadkowej. I też pierwsza reakcja się pojawia, jak sobie przejdziemy może teraz akurat na dwugodzinówkę, to mamy tutaj formację spadającej gwiazdy, odreagowanie pojawia się, natomiast jest na razie dosyć płytka ta korekta spadkowa, biorąc pod uwagę to, że tutaj dosyć solidny opór na horyzoncie się pojawił. Natomiast możemy to wykorzystać w taki sposób, że pojawi się po prostu retest na tym obszarze cenowym 1.0200 tak naprawdę i kolejne podejście możemy właśnie wykorzystać jako tą okazję pod zagranie na powiedzmy formację tutaj podwójnego szczytu, czy nawet jeżeli tutaj klasycznie nam się nie ukształtuje ta formacja, to jak najbardziej ten retest, to drugie podejście również może zostać wykorzystane pod kolejne zagranie pozycji krótkiej. Tutaj jak najbardziej drugi test w większości przypadków się pojawia i też w większości przypadków fajnie cena tutaj reaguje na takie drugie podejście, więc do obserwacji 1.0200 na tą sesję wtorkową właśnie na głównej parze walutowej. Przechodzimy sobie dalej GBP USD. Spróbujmy może odnieść się właśnie na kablu również do tej szerokiej perspektywy. Też mam tak naprawdę dwa scenariusze. Na pewno ten związany z tymi spadkami na GBP USD, które rozpoczęły się po tej znaczącej korekcie wzrostowej, czyli rozkładamy sobie siatkę 1.2407 czy 1.2410, tak lekko zaokrąglając. Fala spadkowa 38,2 w tym przypadku tutaj również okazuje się znaczącym oporem w tym przypadku na wykresie GBP USD, czyli dosyć podobnie jak to ma miejsce właśnie na euro USD, czy jakby kopia tego, co ma miejsce na euro USD, z tym, że ten swing spadkowy startuje nieco szybciej, bo to jest okolice połowy czerwca, nieco inaczej to się kształtuje, jeżeli chodzi o te zasięgi. Natomiast ta korelacja zachowana i reakcja na 38,2 zachowana, więc tak naprawdę jeżeli mamy się odnieść obecnie do Do wykresu kabla w takim terminie może niedługoterminowym, nielokalnym, taki typowy swing trading, bo mamy interwał 4-godzinowy, chociaż nie jakieś tam duże, duże zasięgi, bo 38,2, czyli obecny opór to jest poziom cenowy 1.2000, okrągła strefa cenowa 1.2000 i w tym przypadku również liczymy dzisiaj na kolejne podejście na retest tego poziomu cenowego i być może będzie okazja, żeby drugi raz spróbować rozegrać właśnie tą barierę podażową, być może też z większym nieco targetem, bo tak naprawdę to pierwsze zrzucenie miało około 100 pipsów, więc jak na układ na interwale 4-godzinowym nie jest to jakiś jeszcze super wynik na pewno. Dobrze, idziemy sobie dalej. USDJPY. Tutaj ciekawe rozstrzygnięcia, można powiedzieć, na wykresie ujka. Mamy strefę popytową opartą na mierzeniu 50%. Klasyczna 50, może nie jest to jakoś super poziom geometryczny, ale klasyczna 50 potwierdzona biegunowością. Tutaj mieliśmy istotny, istotny opór, wyjście górą i teraz tak naprawdę po wybiciu tej strefy taki opór automatycznie staje nam się wsparciem. Dodatkowo właśnie mierzenie 50% i widzimy, że było jedno takie kluczowe podejście tutaj w dniu wczorajszym w godzinach przedpołudniowych. I to, co dzieje się dzisiaj tak naprawdę po godzinie 8, czy jeszcze nawet i po godzinie 6 już w tym rejonie byliśmy, handlowaliśmy, także no, do obserwacji na pewno to, co dzieje się obecnie na ujku i myślę, że scenariuszem takim albo bardziej interwałem, z którego ten scenariusz warto interpretować i szukać potwierdzenia, jeżeli chodzi o potencjalne rozgrywanie poziomu, mam na myśli tutaj zagrania pozycji długich, no to myślę, że tym interwałem właśnie będzie ten interwał jednogodzinowy, gdzie będziemy w stanie tutaj sobie zinterpretować ewentualną obronę tej strefy cenowej przez kupujących, także zamknięcie tej godzinówki o godzinie 9 w tym przypadku myślę, że może być kluczowe dla właśnie tej strefy technicznej. Zobaczmy sobie jeszcze złoto. No to jesteśmy dosyć nisko, więc może sobie darujemy jeszcze te szerokie scenariusze na złocie, chociaż myślę, że warto mieć na uwadze układ z największą tutaj korektą wzrostową. Może nie będzie to poziom, który już może zostać rozegrany na złocie w najbliższych, powiedzmy, godzinach, czy jeszcze przed południem. Raczej o to będzie ciężko. Natomiast myślę, że warto mieć na uwadze tą strefę cenową na złocie, bo ten poziom jak najbardziej tutaj będzie istotny, powinien być istotny, jeżeli kontynuacja odreagowania się pojawi. Mamy tu w tym obszarze wcześniej też drobne reakcje, nie można tego przegapić. Tutaj sesję tak naprawdę z pierwszej połowy lipca, 7 lipiec, 8 lipiec, ten poziom był wyraźnie broniony. Wiadomo, że to jeszcze nie było to mierzenie 50%, tutaj dopiero po tych dołkach mamy ukształtowane to mierzenie właśnie, ale z uwagi na to, że te reakcje wcześniej były, to stanowi na pewno to dodatkowe potwierdzenie. A jeżeli chodzi o barierę podażową wynikającą tutaj z układu korekcyjnego 1 do 1, no to mamy poziom cenowy 1750 dolarów za uncję tutaj na złocie. Także 1750, około 40 dolarów od obecnej ceny, także tak jak mówiłem, nie jest to układ do zaksięgowania być może przed południem w dniu dzisiejszym, ale jeżeli spokojnie ta zmienność na fajnym poziomie będzie na złocie utrzymywana, to może dzisiaj, może na jutrzejszej sesji zdecydowanie jest to układ do rozegrania.